Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Moi mili, kolejny dzień, kolejne przygody, kolejne poszukiwania. Zmieniłem trochę lokalizację z jakieś pięćset sześćset metrów, żeby nie być cały czas w tym samym miejscu, żeby się nie rzucać w oczy i nie być zdemaskowanym, nazwijmy to tak. E, I dzisiaj poszukiwania właśnie wyruszyłem na znowu Westminster. To samo miejsce, w którym byłem w poprzednim filmie z Mańkiem i z jego kolegą. Już teraz nie pamiętam, jak miał na imię. Widzimy się za chwilę w metrze. I hopla, jesteśmy koło Big Bena. Idziemy go od razu obejrzeć, bo... O, proszę, jaki piękny. I idziemy na drugą stronę Tamizy i na lewo. Jeszcze raz Big Ben. Tu pan nagrywa, ja też nagrywam. No tak jeszcze się tam chyba nic za bardzo nie odsłoniło. Pożyjemy, zobaczymy. No trochę za wcześnie jestem. Trzeba poczekać z jakąś godzinę. Może pół godziny. <laughs> Jeszcze nie zacząłem, a już pierwszą monetę mam. Pięć forintów. Tu o, idzie się zabić. Dobra, trzeba się przeprawić przez to. Już jest na dwie chromki, kromki chleba, chromki. dwadzieścia pi piękne. Kto by pomyślał. Tutaj z tej dziury wyszło jeden pi. A teraz tutaj mam, co to jest? pięćdziesiąt czegoś. Techre. pięćdziesiąt techre. Chyba coś płynie. Widziałem tu jeszcze jedną monetę, ale mi teraz zmykła. Z... Gdzie ona jest? Tutaj jest taka żelazna szpetna. No leżą. Leżą pieniążki. Widzę trzy monety. A to co to jest? Kawałek jakiejś biżuterii chyba. Dobra, kawałek biżuterii. Moneta. Moneta. Tutaj gdzieś monetę widziałem. Moneta. <laughs> Jeszcze śrubkę jakąś widziałem przed chwilą. Jakie to jest przyjemne. Jedna normalnie na drugiej. Kolejne dwadzieścia pi. I kolejne dwa pi. Coś tu jeszcze jest metalowego wypukanego. Coś tu jeszcze dojrzymy. Jak coś, to stopujcie. Co to, to, to? Nie. To nie moneta.
Stary funt teraz wpadł. Widać coś? Coś tam widać. Tu widzę jakąś kłódkę. O, jeden pi. Tutaj se leży. Tu jest ta kłódka. Tutaj jest kolejna moneta. pięć pi. Albo jeden pi znowu. Tu jest kolejna <laughs> moneta. Co to jest? dwa pi. Tu jest kolejna moneta, słuchajcie. Co to jest za moneta? Też to będą... Nie, to jest baba na wózku stara, słuchajcie, tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. No to tysiąc osiemset osiemdziesiąty albo tysiąc dziewięćset trzydziesty, zaraz zobaczę. Ale no ile tego tu jest? No po prostu... Po prostu, kurde, masakra. Monetka i jakieś badziewie. Ale jakąś kartę tutaj. Hub by Premier Inn. Stay connected. Ciekawe, co to jest. Minął już jakiś czas. Odsłoniło się dużo. Monety cały czas wychodzą, ale te takie brzydkie. A tu teraz mamy, o kurde, dwa tysiące osiemnasty Common. Ciekawe z jakiego to kraju. Oj, cyrylica. Cholera wie, jakiś Kazachstan. Nie, nawet nie wiem, czy w Kazachstanie cyrylicą piszą. Pewnie tak. Ale ładna moneta. Nie widziałem takiej nigdy. Odsłania się błotko, w którym wyszedł pierścionek Mańkowi ostatnio. I mam tu w prześlicznym stanie fartinga. Z którego roku? To jest czterdziesty piąty, czterdziesty trzeci. Śliczna moneta w pięknym stanie na takiej zasadzie. Jest pierwszy dziś grubas. Cały funt. Zarobiony jestem. Znowu muszę nagrać ten wysyp. O, jeszcze jedną znalazłem. Więc tak, dwadzieścia pi, coś tam. Tutaj teraz jest dwa pi. Tak, i tu jeszcze jest gdzieś moneta. Tutaj jest chyba jeden pi. Nie, dziesięć pi. Czyli mam tutaj trzydzieści ileś pi tam z groszem. Coś jeszcze na oko? Coś tutaj wyskakuje. Na razie nie widzę. Kilometr trzydzieści pięć minut. Coś tutaj widać? Widzicie coś, ludzie? Jakąś monetę? Śrubki, monety, ale nie po to włączyłem. Black Cab. Śrubka kolejna fajna jakaś. I karoseria znowu z tej, z londyńskiej taksówki. I oczywiście wyłączyłem kamerę i jak ją tylko wyłączyłem, to ujrzałem. Jedna euro. I teraz tutaj jest jeden pi. Pewnie zaraz wyłączę znowu kamerę i znowu coś znajdę na oko. Widać kraba, czy pan żyje? Pan już nie żyje. Tutaj coś widać, jakieś monety dziwne. Dobra. Znajdę coś ciekawszego, jakieś pierścionki albo dziwne monety, to się włączę. Kogo, ale kogo? Kogo, ale rusałki to ja bym się na tamizie nie spodziewał. Z serduszkiem. Ołowiana rusałka, kto by pomyślał.
Tyle znalazłem monet przez ten okres, jak ten timelapse leciał. Ale nie po to się włączyłem. Raczej w sumie to też, bo to fajne, że tak tyle monet wychodzi. Ale słuchajcie, te monety powinny pójść dla tego faceta, który tutaj e, no, zrezygnował chyba z kariery. Chyba zrezygnował z kariery chłopak. Zamiast rzucać jemu, to rzucali do wody i się wkurzył i rzucił do wody. <laughs>
Tam pięć ton.
Co pan znalazł?
No.
Co pan znalazł?
Placek znalazłem.
Co pan znalazł? Jaki placek? Gratulacje, jakieś słowa do świata?
Yy, nic.
Był wywiad z Piotrem, a teraz mi tu coś błyszczącego takiego wyleciało, ale to pewnie będzie jakieś dziadostwo, znając życie. No a jak, jakieś kurde, co to jest? Guzik? Ktoś w czymś takim, w jakimś płaszczu łaził? Co to jest? Badziewie. Serduszko, które idzie otworzyć i będziemy je otwierać na pewno nie tutaj. Otworzymy je później przed, w dobrym świetle. Ach, kolejny. Kolejny funt. Przy samym murku obczajcie jest taka płuczka i ja wam pokażę zaraz, ile już tu monet na oko nachytałem. Oczywiście jak włączę kamerę, to nic nie widzę. Ale dobra, tu gdzieś była jedna. Jest. Jedna. Druga. Y, y, trzecia. Czwarta. Piąta. E, e, e. Będzie jakaś szósta? No to idziemy dalej. Idziemy za ciosem. Też będą na sto procent. Tu jest fajnie wypukane, będą na wierzchu. Na razie mamy sześć, tak? Na razie mamy sześć. No dobra, teraz jestem ślepy i nic nie widzę. Może jakiś pierścionek się znajdzie. Sześć. Siedem. Siedem. Dwadzieścia pensów. Osiem. Wracałem do detektora z tymi monetami, a tu dwufuntówka leży. Dwa funciary. Dziewięć. Tu kopałem, nie widziałem jej wcześniej. O, Piotr tam rzucił jakąś, ale to się nie liczy. Dwa funty. Tylko że chyba stare niestety. O, a tutaj jakiś, jakiś korale do włosów chyba. Tak co mi tam wezmę to. Proszę bardzo, jak tutaj robi się wieczór. Przyszedł jakiś grajek, może te, ten od tego mikrofonu. A tam fioletowo-różowe chmury. Właśnie zachód przed chwilą e, był. Jeszcze tam końcówka tego zachodu. A to już ciemno się robi, niefajnie. No ile ja tutaj raptem jestem? Godzina pięćdziesiąt.
Piotr ma okulary.
Very nice.
Very good, very nice. Uh, throw it away. I don't have, uh, I don't have uh, sp space for them.
Poszło.
Tu będą monety, tu będą jeszcze monety. Wracamy już, nawet detektory wyłączyliśmy. I mamy pełne torby i głowy nas bolą i się trzeba, no, po tych poszukiwaniach dojść do siebie. Coś tu jest jeszcze? Moneciksy jakieś? Tu jest ciekawe, bo co to to zielone?
Gdzie?
Co to, to, to?
O, o, showerek.
Konewka? Konewka.
Tego nie było.
Hm. Co chwilę coś wpada. Tu kawałek karty. Wiem, że prześwietlone. Zobaczcie, ile monet wpadło. Amerykańskie, jeden funt i jakieś tam inne jeszcze. I kurde, ten, ten Londyn jest prześliczny tutaj. Jakie to jest? Jeszcze tam jest ta poświata tego zachodu taka. Wiecie, o co chodzi. I tutaj takie białe kamienie od, odsłoniło. I szukamy tutaj w tych białych kamieniach z Piotrem. Idę do Piotra, w stronę Piotra, mówię, po coś znalazł chyba. A tu patrz, to leży jaki sikor.
Jezu.
Jaki sikor.
Wielki.
Masakra. Chodzi jeszcze, chodzi jeszcze, ty słuchaj.
Jak, jak się nazywa?
Ty słuchaj, chodzi jeszcze normalnie.
Jak się nazywa?
On? Zegarek. <laughs> Zegarek się nazywa. Ale kurde, ciężki faktycznie wciul. Jakieś złodzieje. A ty co masz? E, dzwoni ktoś.
Rysiek, Rysiek. Nie, no zaraz zatrzymamy. Cześć, cześć, Rychu.
Monety jakieś?
Patrz.
Żeton. Wiza, e, papierosek, e, kostka. E, Piotr znalazł e, tego e, butterfly'a i motylka i taką, taką popelinę. Torba pełna, aż pęka w szwach. Piotr już też się ogarnął, idzie do mnie. Londyn w nocy ładnie oświecony. Godzina dwudziesta tam z groszem. Kot w barze. Kot w barze. Jupi! Znaleziony, nie kradziony.
dziewięćdziesiąt
osiemdziesiąt funi.
osiemdziesiąt.
Dokładnie ten.
Zakopałem.
Metro. Metro. Metro.
Metro!
Metro.
Me underground.
Metro?
Underground.
Underground. Underground? A to o to chodziło saperowi. Idzie tutaj ta pasja z tym underground fashion.
Dokładnie.
Gdzie to, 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 o co to chodzi?
Ale zawalony. Dawno temu już wylazłem z metra. trzydzieści siedem minut, trzy i pół kilometra z buta. No i jest moje autko, chyba masz całe szyby, że jest git majonez. Mamy kolejny dzień. Wczoraj e, przyszedłem do busa, zjadłem i, po, i polazłem spać. A dzisiaj, no zaczniemy od podsumowania. Podsumowanie prezentuje się następująco. Mamy siedemnaście funtów, pierdyliard monet z przeróżnych krajów, pierdyliard tych żelaznych monet, których się nie da wykorzystać nigdzie. Ponad sto siedemdziesiąt chyba monet się udało znaleźć. Mikrofon jakiegoś grajka niespełnionego. Masa jakiś pierdół. Z biżuterii to tylko się udało to serduszko znaleźć po otwarciu. Niestety nic w środku nie było. Sikor. Sikor the best. <laughs> Rusałka, no i to co widzicie zresztą, nie? Jakaś karta, motylek. No trochę się, już trochę się udało znaleźć. A teraz biorę, biorę komóry i idę sobie w takie klimatyczne miejsce siąść i pomontować. Przeparkowałem w nocy tutaj na tą darmową miejscówkę, bo tam od godziny dwunastej do czternastej musiałbym się, yy, wiecie, stracić. I teraz idę na Tamizę, na miejsce na grilla, które kiedyś znalazłem i tam sobie posiedzę. Tu w ogóle dzisiaj szaman był. Łukasz mnie jeszcze odwiedził, ale nie miałem kamery przy sobie, żeby wam pokazać szamana. Ale normalnie jakieś się tutaj gusła odprawiały. Jakieś voodoo, nie wiem o co to chodziło za bardzo, ale taki chłop albo baba, dwa metry dziesięć, coś koło tego, ubrana jak Neo z Matrixa i jakiś koleś tam siedział. Nie na ławce, tylko na podłodze i on jakimiś rękami, ten szaman coś tam wymachiwał. Dziwna sprawa. Tamiza! Maksymalny stan wody. Maksimum jakie może być. A to jest moja miejscówa. I se będę siedział i se będę patrzył na statki i jak ubywa wody w rzece. Myk. Byleby się nie wdupić do tej wody. O, jak elegancko. Coś pięknego. Uwielbiam to miejsce. Dobra. Montujemy. Czego wy tu chcecie? O, teraz usłyszał, to uciekły. Nastąpił teleport. Przyjechał Łukasz. Dzień dobry.
W takiej pozycji mnie nagrywasz?
A tu daleko nie widać nic, panie. Przyjechał Łukasz po mnie.
I nie mów, że jestem z Dąbrowy Górniczej.
<laughs> Z Dąbrowy Górniczej jest z Polski. <laughs> I idziemy nowe miejsca jakieś szukać, bo cały czas te same miejscówki to aż człowiek, aż człowiekowi się odechciewa.
Dokładnie.
I tutaj
Znajdziemy dzisiaj coś fajnego, żebyśmy się nie nudzili.
albo się nic nie znajdzie.
Ale sobie pochodzimy fajnie, no.
I
Jest nowe miejsce, może akurat, no.
Cutty Sark. Cutty Sark Pub. Pożyjemy, zobaczymy.
To jest tak, nie szukacie, nie znajdziecie.
Tak wygląda miejsce, w którym będziemy zaczynali łazić. Idziemy w tamtą stronę, w kierunku O dwa. Dziobiemy. Dziobiemy jak mydlarki, bo tutaj się nie da nic znaleźć detektorem. Szpilek pełno wyłazi. Tych szpilek to są setki. I znalazłem dwa guziki. Jeden, na którym nic nie ma, a drugi, na którym jest jakaś, jakaś ozdóbka. No, coś się znajdzie, to, to się zobaczy. Łukasz wydziobał coś takiego i to jest siedemnasty wiek, trzymaj. I teraz mówisz, że monetę wydziobałeś.
No nie wiem, okrągłe, zobaczymy.
Coś, coś, coś od czegoś. <laughs> Nie wiem.
Ale nie moneta. A? Nie.
Cholera wie. Raczej nie.
Opadło.
Szukamy dalej, masz.
Lecimy dalej.
Dużo się odsłania, ale niczego ciekawego. Ołów i jakieś takie skrawki poprzemysłowe po jakichś statkach. Czy to jest latarnia? Co to cholera jest? To wygląda jak latarnia taka stara. Wiecie. Się dziwię, czemu plecy mnie bolą i wstać nie umiem. Jest nawet piękna. Not under command. Not under command. Ciekawe. Co to jest? <laughs> Co to jest? Kolejny ciekawy przedmiot. Ciekawy jak stary. Jakiś taki kamień z dziurą. Czy wy to widzicie, czy wy tego nie widzicie? Ale na środku mułu yy, jakaś ta się pali. O, tu kolejne jakieś dziwne rzeczy. Ja idę zobaczyć, co to jest za światełko. Czy wy je widzicie, czy nie? O, żeby się nie zapaść. Co to za światełko, cholera? O, a ja się zapadam. Zapadam się powoli, nie chcę wracać, bo to boli. Co to za światełko nas tu przygnało? Na filmie tego nie widać.
Puchadam.
Ty, co to jest, cholera? Ty zaraz, zaraz stąd nie wyjdziemy.
Nie, nie dojdę. Ty pokochana.
Ciul.
Ja
Wiecie co? Ja muszę mieć rękę przynajmniej. Ale widzicie to światełko na środku ekranu?
trzymaj wykrywacz.
Bateria z diodą.
Ej, przeżyła to.
Ty, śmierdzi to tym, jakimiś aromatami. To jest z papierosa.
To jest fajki, to jest fajki na bank.
To jest z papierosa ewidentnie.
Ale patrzcie, pod wodą świeciło, no.
<laughs> Pod wodą się to świeciło, nie? Grubo. Ale patrzcie, jakie stare dzbanki. Takie na jakieś, nie wiem, przetwory chyba, nie? Ale to było dobre, czekaj.
Patrz, i to się świeci pod wodą, ty. A, te...
Oj, teraz zgasło. Niestety zapadłem się całym butem i...
Ja też zapadłem się. Dajesz, Adam. Jeszcze troszeczkę. Akcja ratunkowa.
Gdyby nie ten kamień, to bym bez gumiaków wylazł.
Akcja kryptonim Gumiak. <laughs> Nie, dałeś radę.
Gdyby nie twój, gdyby nie twój kamień, to by była katastrofa, nie?
<laughs>
Dobra, zrób mi miejsce na to.
Czyste buciki, jo.
<laughs> Zrób mi miejsce na twoją oponę.
Ja uciekam stąd. Zobaczymy, czy dasz radę do brzegu. Wiesz co, w strachu trochę byłem.
Ale ty się dziwisz, czemu ja mam takie wielkie te gumiaki. One są lepsze do czegoś takiego, nie?
No tak, jak te palety do śniegu, nie? A bo masz dużą powierzchnię. Ale no gumiaki masz niezłe.
<laughs> Udało się.
Yeah!
Udało się.
Yeah.
Okej, więc tak. Po drodze, po drodze będziemy gadać, ale będzie też kamera na podłoże. Nasze wojaże w poszukiwaniu miejsca do poszukiwań i ogólnie zwiat zakończył się dokładnie w tym miejscu ze względu na to, że to, co wszystko widzicie na dole, to są śrubki, to są gwoździe, to są, no, skorupa, skorupa z żelaza. Po prostu, po prostu masakryczna ilość takiego dziadostwa, gwoździ, wszystkiego. E, idziemy na uniwersytet na jakąś godzinkę, pół godzinki poszperać, tak? Tak, tak, tak.
Tak, tak.
A tu piękna panorama.
No tutaj to już finito.
O, o, właśnie.
Patrzcie na to.
Tutaj macie, tu macie troszeczkę z latareczką.
Ja cię kręcę.
Gdzie się nie, gdzie się nie popatrzy. A tak widać Londyn o tej porze. Już prawie zachód. Już po zachodzie, co ja gadam. Jesteśmy już przy uniwersytecie. Nie umiem znaleźć nic małego, ale tutaj był taki obrośnięty kawał żelastwa. E, tutaj jest miejsce zbrodni, gdzie oklupywałem ten kawał żelastwa. I się okazało, że to ma taki szpic. Kawał drewna z takim szpicem. Ciekawe, wiecie, rozwarstwione takie na cztery żelazo z miejscami na nity. Ciekawe, co to, do czego to służyło. Stara rzecz na pewno. Jakby ktoś pytał, jak wygląda wystrój w kiblu w Anglii, to wszyscy się na ciebie patrzą. <laughs> Jakieś smoki, jakieś kurde Prince of Walls, ten Red Lion, jakaś owca. Wszyscy się patrzą po prostu. Pear Tree, gruszka.
Takie życie.
Po wypadzie wracamy. Yy, zaczął deszcz padać. Nie fajnie się zrobiło.
Dobra, jestem już w busie. Y, ogólnie to jest zimno, y, mokro, nieprzyjemnie. Dajcie mi chwilę, żeby się ogarnął, bo yy, jest źle, po prostu jest źle. Już jest pełen ogar, patrzę na pogodę i teraz najbliższe dni będzie padać, a potem będzie spadek temperatury i to taki do dwóch stopni w nocy. Potem się lekko wypogodzi, trzy dni będzie padać i już będzie do dupy pogoda, ale to już będzie też koniec października. Hmm, trzeba stąd chyba uciekać za niedługo. Mam nadzieję, że się podobał Wam odcinek. Monet zatrzęsienie, ten drugi dzień zwiat, trochę nieudany, ale przynajmniej już na odwójkę nigdy w tamtym kierunku nie pójdę. To jest strata czasu. Byłem tam trzy razy, próbowałem, trzy razy się zawiodłem. Ta kupa żelastwa, szkoda gadać. Dobra, tyle z mojej strony. Zostawcie pierdółki, jak tam wam się myszka gdzieś tam omsknie. I tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.